Ten dialog Pana Jezusa z uczonym w Piśmie zapisało trzech ewangelistów. Święty Marek, święty Mateusz i święty Łukasz. Każdy z nich zapamiętał tę rozmowę odrobinę inaczej. Albo może lepiej byłoby powiedzieć tak, że dla każdego z nich co innego było w tej rozmowie najważniejsze. Więc te zapisy trzy odrobinę się różnią między sobą. W tym zapisie, który słyszeliśmy, uczony w piśmie pyta się Jezusa, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. I Pan Jezus mu odpowiada zgodnie z, z pytaniem, pierwsze jest to: słuchaj, Izraelu, Pan nasz Bóg jest Panem jedynym. Będziesz Go miłował całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą, całym swoim umysłem. Święty Mateusz zapamiętał to pytanie trochę inaczej. U Mateusza uczony w piśmie pyta się, które przykazanie jest najważniejsze. I Pan Jezus odpowiada, najważniejsze jest to: słuchaj Izraelu, będziesz miłował Pana Boga swego. Marek mówi pierwsze. Chce nam coś bardzo ważnego powiedzieć. Nie zawsze pierwsze i najważniejsze to jest to samo. Czasami jest tak, że najważniejsze mówi się na końcu. Jak ktoś, nie wiem, mówi ważny wykład, to prowadzi słuchaczy do momentu, kiedy powie coś najważniejszego. U świętego Jana na przykład przykazanie miłości Boga i bliźniego to przykazanie, kiedy Pan Jezus mówi: mam dla was nowe przykazanie, miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. U świętego Jana to przykazanie jest na końcu Ewangelii, w czasie ostatniej wieczerzy. Jezus czekał trzy lata, żeby powiedzieć to, co najważniejsze. Przez trzy lata mówi: kto ma uszy, niechaj słucha, kto ma uszy, niechaj słucha. Naucza trzy lata, ale to, co najważniejsze, mówi w czasie swojego ostatniego przemówienia, na ostatniej wieczerzy. Tak bywa, że to, co najważniejsze, mówimy na końcu. Ale ten zapis świętego Marka mówi: zobaczcie, co jest pierwsze.
Pierwsze, coś, co właśnie co kładziemy na początku, coś, co otwiera drogę. Pierwsze jest coś, jest coś takiego, co jest jak brama, przez którą wchodzisz. Co jest u początku tego, że zachowujesz przykazania? Co jest u początku tego, jak słyszeliśmy, że składasz Bogu ofiary i całopalenia? Co jest u początku? Co jest pierwszym krokiem? Bo może się okazać, że jak człowiek się pomyli na początku, <laughs> to zamiast się zbliżać do celu, to się od niego oddala, nie? Taki fajny dowcip, pamiętam, dowcip, nie dowcip, to zdaje się, że było wydarzenie. Gdzie człowiek się pytał górala, baco, a daleko do Zakopanego, a baca mu mówi, no będzie tak ze dwa kilometry. A mogę się do was dosiąść? No siadajcie, panie, siadajcie. No jak usiadł, to po pół godzinie pyta się, to daleko do tego Zakopanego? No tak cztery kilometry. Pomylił kierunki, nie? Jak wejdziesz na złą drogę, to zamiast się zbliżać do celu, od niego się oddalasz. A cel jest nie byle jaki, bo cel jest sformułowany pod koniec tej rozmowy, kiedy Jezus mówi, jesteś niedaleko Królestwa Bożego. Czyli jak dobrze zacznę, to mogę posłużyć sprawie Królestwa Bożego na ziemi. Ale jak źle zacznę, to może się okazać, że zamiast służyć Królestwu Bożemu, staje się potężną zawadą na drodze tego Królestwa Bożego w świecie, wśród ludzi. Jezus mówi, popatrzcie, co jest w waszym postępowaniu pierwsze. Co ma być pierwsze? Co ma być na początku? Jeśli się nie chcesz pomylić, jeśli nie chcesz zawadzać Królestwu Bożemu zamiast go budować, co ma być pierwsze? Pierwsze ma być słuchaj. Słuchaj, Izraelu. Słuchaj Boga. Dzisiaj wszyscy debatują o Kościele. Kościół stał się głównym tematem ludzkich dyskusji, ludzkich takich innych działań, zachowań. Nie? Wszyscy rozgorączkowani, coś trzeba zrobić z Kościołem, koniecznie coś trzeba zrobić. Ile z tych planów, ile z tych pomysłów, ile z tych idei bierze się z tego, że najpierw słuchasz Boga.
Wszyscy wiedzą, co w Kościele zmienić. Ile z tego się zrodziło ze słuchania Boga, że byłeś przed Panem i słuchałeś, co ma ci do powiedzenia. Ile z tych wszystkich ruchów, działań, nie? Zróbmy coś, zróbmy. Ile się zrodziło z tego, że na modlitwie posłuchałeś, co Jezus ma do powiedzenia. A nie z tego, że ja mam pomysł i ja wiem i ja zrobię. I co więcej, nie? Bo na początku jest słuchaj, a drugie słowo jest kochaj. Kochaj Boga. Kochaj Boga. Z całego serca, z całej duszy, całym umysłem, ze wszystkich sił. Kochaj Boga. Ile naszych działań, takich właśnie, do których jesteśmy zapaleni, nie? Robimy tyle szumu, wiatru koło siebie. Ile z tych działań jako motyw w naszym życiu ma miłość do Boga. Ma miłość do Boga. Ile z tych ofiar wielkich, nie? Jak ten uczony mówi, miłość znaczy więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Składamy wiele ofiar, nieraz jesteśmy bardzo ofiarni. Ile z nich ma jako motyw rzeczywiście miłość do Boga? Jest taki fragment w pierwszej księdze Samuela, kiedy król, król Saul składa Bogu na ofiarę najlepsze ze zdobycznych zwierząt. I przychodzi do niego prorok Samuel i mówi mu tak: to co robisz, to jest bałwochwalstwo. Czyli, że te wielkie ofiary, które Samuel składa Bogu, są bałwochwalstwem. Pamiętam, jak czytałem ten tekst po raz pierwszy i myślałem nad tym, w takim razie komu Samuel, Saul te ofiary składa? Dlaczego to jest bałwochwalstwo? Dlaczego prorok orzekł, że te wszystkie ofiary tak naprawdę nie trafiają do Boga? Że są złożone komuś innemu, jakiemuś bożkowi, że to jest bałwochwalstwo. Kogo Saul czcił tą ofiarą? I odpowiedź jest ostra. Siebie samego. Siebie samego. Nie wiem, czy byliście kiedyś we Wilnie. Ja byłem raz we Wilnie z taką wycieczką i pamiętam, mimo że to było dawno, ale to zapamiętałem właśnie z Wilna. Poszliśmy zwiedzać kościół świętego Piotra i Pawła na Antokolu, jeden z najpiękniejszych kościołów barokowych, jakie są na świecie. Fundowany przez marszałka Paca. Wszyscy wiedzą, że Pac go fundował. Wiecie dlaczego? Dlatego, że na fasadzie tego kościoła jest taki łaciński napis: Regina Pacis funda nos in pace. W tej swojej wielkiej pokorze dwa razy umieścił słowo pac w łacińskim zdaniu na fasadzie.
A potem, żeby się wszystkim wydawało, jaki jest pokorny, to się kazał pochować pod progiem tego kościoła. Jaka pokora, wszyscy po nim depczą. Tylko wchodzą i wszyscy czytają, kto fundował ten kościół. Do momentu, kiedy się Pan Bóg wkurzył, piorun uderzył w tę płytę, dzisiaj jest w bocznej ścianie, nikt nie czyta. Wielka ofiara, nie stać by was było na taki kościół. Wielka ofiara, wielkie całopalenie. Nie osądzamy marszałka, Pan Bóg go osądza, ale ile w tym było prawdziwej pobożności, ile kultu Bożego, a ile szukania własnej chwały, pamięci po sobie. Wielkie ofiary człowiek nieraz składa, wielkie ponosi. Może być, żeby uczcić siebie. Może być, żeby pohandlować z Bogiem, żeby się z Nim potargować o coś. Ja ci daję, ty mi daj. Jezus mówi, patrzcie, co jest u początku, co jest pierwsze i czy na pewno jest tak, że w każdym waszym działaniu pierwsza jest miłość do Boga. To jest motyw. Osobiste spotkanie z Bogiem, takie, w którym mówicie, kocham Cię. Nie, nie musi być wcale takiej osobowej relacji. Ludzie zabijają w imię Boga. I nie mówcie, że Go kochają. I nie mówcie, że Go słuchają. Pokażcie Boga, który rozkazuje zabijać. Nie ma takiego Boga. To są ludzkie ideologie, ludzkie pomysły, nie, przypisywane Bogu, obrażające Go, poniewierające Nim. Pierwsze jest słuchaj, słuchaj, co Bóg mówi, wtedy zaczynaj działać i upewnij się, że to, co tobą kieruje, to jest miłość do Niego. Wtedy rób wszystko inne i wtedy rzeczywiście jesteś niedaleko Królestwa Bożego. Wtedy niedaleko. Piękne słowo Pana Jezusa. Piękne słowo Pana Jezusa. Takie, które nas porządkuje, jakoś pozwala nam stanąć w prawdzie przed Nim i prosić Go, by, by nas obdarzył tą zdolnością słuchania Go. Słuchania Go jako jedynego naszego Pana. A potem by nam dał zdolność odpowiadania na Jego miłość naszą miłością. Amen.